Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Apostołowie przeżywali wielką traumę. Dziś na morzu, jak czytamy w Ewangelii Niedzielnej, doświadczyli zagrożenia życia. Wielka burza, szkwał, nawałnica uderzyły w ich łódkę, która jak łupinka orzechu miotała się pomiędzy rozszalałymi burzami, bałwanami morskimi. I oni, widząc, że zaraz utoną, umrą, właśnie dopiero wtedy przypomnieli sobie o Chrystusie, który spał na węzgłowiu łodzi. I mówią mu: Panie, nic cię to nie obchodzi, że giniemy. I wtedy Bóg natury ujarzmił morze. Milcz, ucisz się, powiedział. I morze stało się ciche i łagodne. Pośród różnych nawałnic naszego życia dopiero w ostatnim momencie zbyt często przypominamy sobie, by upaść przed Chrystusem i wołać do Niego, że nam się krzywda dzieje. Panie, ratuj swoje dzieci, ratuj swój Kościół. I Bóg odpowiada, i Bóg pomaga. Ale zastanawiające jest to, że przecież można jeszcze wcześniej reagować. Nie czekać aż do tego momentu, gdy rozszaleje się burza niemożliwa prawie do opanowania, tylko wcześniej reagować, prewencja. Stąd mówienie Panu Jezusowi codziennie o swych problemach, o sukcesach. Stąd niepozwolenie Mu, by zasnął w naszym życiu, gdzieś u węzgłowia naszego serca, tylko codziennie budzenie Go swoimi szlochami, śmiechem, radością, dzielenie się z Panem Jezusem naszym życiem, tak by w cudzysłowie nie usnął, nie z wrażenia, tylko z nudów. Właśnie to byłoby piękne. Codziennie z kapitanem naszego życia rozmawiać, w jaki sposób nawigować pośród oceanu światowego, pośród tych różnych problemów, które nas napotykają. On jest Bogiem natury, zna wszystkie mielizny, zna konstelacje. Wręczmy mu ster naszego życia. Kapitan Jezus. Siostry i bracia, zachęcam do zaufania i do systematycznej modlitwy. Do zobaczenia za tydzień.
And our gold is not enough.